Cześć, z tej strony Tomek Kałuża z Revenue dla Hoteli. Witam Cię w kolejnym, jedenastym już Excelowym wtorku. Dzisiejszy odcinek będzie kontynuacją do odcinka dziewiątego, gdzie w odcinku dziewiątym mówiliśmy o formatowaniu warunkowym. Pokazałem, jak szybko dzięki formatowaniu wyróżnić weekendy, nawet na tym samym przykładzie. Pod wykresem mamy daty, gdzie wyróżnialiśmy soboty i niedzielę. Dzisiaj natomiast pokażę, jak za pomocą formatowania warunkowego wyróżnić wybrany dzień tygodnia, przy czym sami będziemy wybierać, jaki dzień tygodnia chcemy wyróżnić i będziemy robić to w oparciu o, uwaga, rozwijaną listę. Bez zbędnej zwłoki przejdźmy zatem do naszego zadania. Mamy zatem zbiór dat pod wykresem i chcemy wyróżnić poniedziałek, środę, piątek, dowolny dzień tygodnia. Stwórzmy zatem rozwijaną listę, w oparciu o którą będziemy wybierać taki dzień tygodnia. Niech ta rozwijana lista, powiedzmy, będzie tutaj. Załóżmy, że poniedziałek będzie jedynką, natomiast niedziela będzie siódemką. W związku z tym stwórzmy ciąg liczb od jeden do siedmiu. Następnie oczko wyżej stwórzmy naszą rozwijaną listę. W tym celu przechodzimy do zakładki Dane, poprawność danych i jeszcze raz poprawność danych. Z opcji, które mamy tutaj dostępne, dozwolone, wybieramy opcję lista. W kolejnym kroku określamy źródło, z którego ta lista ma czerpać swoje dane. Niech będzie to więc ten stworzony przez nas zakres. Po naciśnięciu OK możemy zobaczyć, możemy nawet sobie zaznaczyć to na inny kolor. W tym okienku pojawiła się możliwość wyboru dni tygodnia, które właśnie zostały określone w tej rozwijanej liście poniżej. Przypomnę jeszcze tylko, że dla potrzeb tego zadania będzie nam potrzebna funkcja tak zwana dzień tygodnia. Przypomnę, jak zbudowana jest ta funkcja. Po prostu funkcja podaje nam, który dzień tygodnia jest w danej dacie. Czyli na przykład załóżmy, że niech będzie to trzynastego września. Funkcja dzień tygodnia wymaga podania dwóch argumentów. Pierwszy to oczywiście data, natomiast drugi to typ zwracanego wyniku. Jeżeli chcemy, żeby jedynka to był poniedziałek, a niedziela była siódemką, wybieramy więc numer dwa. Zobacz, w takim przypadku otrzymujemy informację, że trzynastego września to jeden, zatem musi to być poniedziałek.
Dobrze, skoro mamy już naszą rozwijaną listę i przypomnieliśmy sobie, jak działa formuła dzień tygodnia, przejdźmy zatem do wykonania naszego zadania. W tym celu zaznaczmy zbiór dat, co do którego będziemy wprowadzać formatowanie warunkowe. Odsyłam do odcinka dziewiątego, aby sobie przypomnieć, na jakiej zasadzie to działa, lub po prostu bądź razem ze mną. Idziemy tutaj do formatowania warunkowego, następnie klikamy nowa reguła. Wszystko, co mieści się tutaj w tej opcji, jest formatowaniem warunkowym niestandardowym, czyli zaczynamy używać rzeczy ponad te domyślnie określone w programie. Wybieramy tutaj opcję użyj formuły do określenia komórek. W pierwszym kroku wybierzmy sobie, może niech to będzie kolor, na jaki do ta data, którą chcemy wyróżnić, ma być pokolorowana. Niech to będzie, a niech ten ciemny pomarańczowy. Następnie w tym miejscu wpisujemy formułę, którą musimy podać, aby funkcja zaczęła działać. Wpiszmy więc naszą formułę dzień tygodnia. Uwaga, należy tutaj pamiętać, że wszystkie formuły, które wpisujemy w oknie tego formatowania warunkowego niestandardowego, niestety nie podpowiadają się. W związku z tym musimy znać je na pamięć. Więc otwieramy nawias i określamy pierwszy dzień z zaznaczonego przez nas wcześniej zbioru danych. Pamiętamy, że formuła wymaga podania drugiego argumentu i w tym przypadku będzie to dwójka. Dzień tygodnia, więc wszystko to, co wyjdzie z tej formuły, niech będzie równe wynikowi, który określimy sobie tutaj na tej rozwijanej liście od jeden do siedmiu. Pamiętaj również, że zaznaczyliśmy tutaj w tej funkcji dzień tygodnia tylko pierwszą datę w naszym ciągu danych. W związku z tym, aby funkcja zadziała, zadziałała, ta data musi rozlać się tutaj na prawo. Mówię tak potocznie, ale chodzi o to, że funkcja musi zbadać wszystkie daty, które są w zaznaczonym zbiorze danych. Będzie się więc przesuwała po kolumnach od C do T. W związku z tym tutaj to, co jest domyślnie zablokowane, musimy odblokować. Odblokowujemy więc nasze kolumny. Zobacz, jeżeli teraz nacisnę OK, tutaj mam akurat określoną czwórkę, w związku z tym w danym momencie formuła wyróżni nam wszystkie dni, które są czwartkami. I tak naprawdę nasze zadanie jest gotowe i teraz tylko od nas zależy, który dzień chcemy wyróżnić. Zobacz, chcesz wyróżnić poniedziałki? Proszę bardzo. Być może interesują Cię piątki? Nie ma problemu. A może soboty?
Proszę bardzo. Widzisz, jakie to fajne? Formatowanie warunkowe w oparciu o rozwijaną listę. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Było to rozwinięcie do odcinka dziewiątego, więc zachęcam Cię do obejrzenia w pierwszej kolejności tego odcinka, aby być może jeszcze raz przypomnieć sobie wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy tutaj. W kolejnych odcinkach będę również dokładał kolejne rzeczy do wcześniejszych nagrań i wprowadzał kilka nowości, tak zwanych Excelowych lifehacków, o których trudno przeczytać w internecie, a które myślę w dużym stopniu ułatwią Twoją pracę. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Ci i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!